Klaudia, słuchaj, mm, ostatnio byłaś na y, ślubie Karoliny Pisarek mm, i Rogera i mm, jak tak patrzyłaś na to wszystko, jak, jak, jak tacy są szczęśliwi, wiesz, jak to wszystko wygląda, goście i tak dalej, czy ty nie masz takich myśli, że też chciałabyś takich, taką imprezę wyprawić, ten ślub sobie po prostu sformalizować związek?
Sobie po prostu robić bibę. Yy, jakoś nie. Ja w ogóle nigdy nie byłam... Chociaż teraz, gdybyśmy rozmawiali dwa lata temu, to bym powiedział, no w ogóle absolutnie nie i bym się wypierała rękoma nogami. Ale no faktycznie kobieta zmienną jest i, i, i czasami mam takie myśli. W życiu bym nie zrobiła na pewno takiej dużej, hucznej imprezy dla całej masy gości, niekoniecznie z tego bliskiego otoczenia i tak dalej, bo jednak to jest taki moment, z którym, którym chciałabym się dzielić tylko z takimi najbliższymi. Ym, ale nigdy nie byłam taką dziewczynką, która marzyła o tej białej sukni, nigdy sobie nie wizualizowałam siebie i tak dalej, i tak dalej. Ym, teraz bardziej podchodzę do tego tematu, zresztą ja jestem tak zakręcona, że gdybym miała zorganizować, ja bym się spóźniła na własny ślub. Ja bym na poprawiny jakieś nie zdążyła. No gdzie ja na ten ślub miałam?
Po co poprawiny w ogóle?
No więc, więc w ogóle nie. Chociaż coraz częściej myślę o tym, że mając dwójkę dzieci, jednak fajnie by było może sformalizować ten związek, że gdzieś tam dać przykład, że, mhm. że to nie jest, że, że, że chłopak i dziewczyna, tylko
A to się, wiesz, tak mówi, że życie na kocią łapę w Polsce, niestety.
no niby tak, ale no jakoś mam takie luźne do tego podejście. Być może to się zmieni, a być może nie. No nie wiem.
A czy rodzina w jakiś sposób daje ci do zrozumienia, że a mogłabyś to właśnie zrobić? Podjąć taką decyzję?
No, nie mam takiej rodziny, która by wpływała na moje decyzje jakiekolwiek, więc nie.